Kochani, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. Tak jak obiecałem, dzisiejszy odcinek kręcę z Częstochowy, gdzie od jakiegoś czasu przebywam w domu zakonnym, w domu rekolekcyjnym, w domu imienia świętego Kacpra. Chciałbym opowiedzieć troszkę w sposób taki żartobliwy o bardzo ważnej rzeczy. Jestem na rekolekcjach, uczestniczę w wielu takich różnych ćwiczeniach duchowych. I w związku z tym, mając pewną wiedzę, że jeżeli w coś się absolutnie zaangażujemy i nic poza tym nie będziemy widzieli, jeżeli chodzi o sferę życia duchowego, po pewnym czasie może nam grozić zniechęcenie, jakaś tak zwana posłucha. Nie będziemy już tak otwarci na nauki, nie będziemy już tak otwarci na wszelkie takie formy, które na rekolekcji są dostępne, żebyśmy mogli się zmagać ze swoją duchowością, z samym sobą. To zresztą dotyczy wszystkich sfer życia. Nieraz o tym mówiłem na spotkaniach moich indywidualnych czy na konferencjach, że do życia w rodzinie zawsze nabieramy sił poza rodziną, w hobby, w naszych pasjach, a do życia w pracy zawsze nabieramy sił poza pracą. Stąd, żeby owocnie przeżyć te rekolekcje, żeby owocnie uczestniczyć w całym dość bogatym programie tych rekolekcji, postanowiłem na moment wyjść z miejsca zamieszkania, w którym obecnie przebywam, i udać się do mojej ulubionej już od wielu, wielu lat cukierni, gdzie czeka tam na mnie również moja ulubiona rura. Dla tych wszystkich, którzy teraz czuli się zdenerwowani, zakłopotani, co ja mówię, chodzi mi o to piękne ciastko. Ciastko, dlatego powiedziałem moja rura, ponieważ jest to dużej wielkości rurka z kremem kakaowym. Są to orzechy, migdały w jakiejś takim polewie skarmelizowanej, polewie tofi, a w środku przepyszny czekoladowy krem nasączony koniakiem.
Ale tak fajnie nasączony koniakiem, że nie wiadomo, czy to jest krem z koniakiem, czy to jest koniak z kremem. Przepiękna kompozycja. I właśnie taka rura pozwoli mi troszeczkę zaczerpnąć świeżego powietrza, złamać ten surowy rytm rekolekcji i później do nich powrócić. Także takim czymś się troszeczkę tutaj będę raczył. Coś niesamowitego. Polecam, jak będziecie Państwo w Częstochowie, nigdzie indziej nie spotkałem tak miłych, smacznych i przyjemnych rur z kremem. Proszę Państwa, zakończę to trochę rekolekcyjnie. Niebo w gębie. Niebo w gębie. Trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam wszystkich. Wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia na tych naszych ludzkich drogach. Miłej, fajnej, duchowej, słodkiej niedzieli. Niebo w gębie.